Suwerenności, nie zagrażają kulturze, schabowemu ani żadnym innym y, tradycjom.
O kwestiach reparacji czy odszkodowań Andrzej Duda powiedział tylko tyle, że ma nadzieję, że z czasem sprawy te zostaną pozytywnie rozwiązane, co trudno uznać za szczególnie twarde stanowisko.
Proponuję przeczytać artykuł jego w Foreign Affairs.
PiS podsyca antyniemieckie lęki, wskazując wypowiedzi kanclerza Scholza, w których mówi na przykład o decydującej roli Niemiec jako gwaranta bezpieczeństwa w Europie, co ma być dowodem budowania niemieckiej hegemonii.
A tak naprawdę państwa, niemieckiego państwa Unii Europejskiej i w tym kontekście mówi o ustępstwach wobec Rosji.
W tekście nie ma słowa o niemieckim państwie Unii, ani o ustępstwach wobec Rosji, wręcz przeciwnie. A realny świat to dzisiaj rano podziękowania dla Niemców.
Konstruktywne, szybkie i skuteczne decyzje.
Tak dobrze się wszyscy rozumiemy.
Niemiecki Mercedes zbuduje w Polsce fabrykę samochodów elektrycznych. Da pracę setkom ludzi. Maciej Knapik, Fakty.
Znów mamy zmianę lidera w sondażu poparcia dla partii politycznych. Koalicja Obywatelska wyprzedziła Prawo i Sprawiedliwość, a do Sejmu weszłoby pięć partii. W grudniowym sondażu Kantar Public głosowanie na Koalicję Obywatelską deklaruje trzydzieści dwa procent Polaków. Na Prawo i Sprawiedliwość dwadzieścia osiem procent, dziesięć procent ma Lewica, dziewięć procent Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, a na Konfederację chce głosować pięć procent Polaków. To są fakty w poniedziałek w programie jeszcze między innymi Nowe życie po przeszczepie.
Urodziła dziecko po transplantacji płuc.
Trudne wyzwanie, bo byliśmy pierwsi.
Obie czujemy się bardzo dobrze. Marzenia się spełniły.
Mamy nieustające alerty pogodowe dla Pomorza, Warmii i Mazur oraz Podlasia. Chodzi o duże opady śniegu, nawet do dwudziestu pięciu centymetrów. Zawieje i zamiecie. Na różną skalę, ale cała Polska zmagała się dziś z problemami na drogach. Były korki i wypadki w miastach, miasteczkach i na wsiach. Marzanna Zielińska.
Z miotłą w ręku, ze szczotką czy tradycyjnie z łopatą. W pojedynkę i w duetach, by do pracy czy szkoły udało się dojechać lub dojść.
Jest jedna pani, która sprząta, a śniegu jest mnóstwo.
Na tą godzinę to i tak jest całkiem przyjaźnie.
Póki nie ma lodu, jest okej.
Na południu i wschodzie kraju to zdjęcia z Przemyśla. Przed wyjazdem z domu trzeba było się odkopać. Podobnie w Białymstoku.
Nie cierpię.
A na drodze zachować cierpliwość, bo napadało za dużo, by drogowcy byli w stanie nadążyć.
Nawet pługi robiły po prostu zaspy na, na środku drogi nieraz, bo, bo jechał jeden, zgarniał na środek drogi i to tam zostawało.
Bardzo się fajnie jeździ, taka przygoda.
Ślisko jest?
Miejski offroad. Ślisko jest.
Śnieg i lód i skutki. W tym wypadku pod Opolem rannych zostało pięć osób, w tym dziecko.
Generalnie jednak aura kierowców spowolniła. Na A cztery na trasie Chorzów-Ruda Śląska nawet bardzo trzeba było swoje odstać w kilkukilometrowych korkach.
Pojazdy ciężarowe, które tak naprawdę pomimo tego, że nie doszło do wielkich szkód, ale niestety tamują przejazd.
Śnieg i lód co do zasady zmuszają do patrzenia pod nogi, ale czasami warto unieść wzrok.
Przypominamy o tym, aby zarządca budynków, szczególnie o tym, żeby spojrzeli czasem na dach i zobaczyli, czy nie tworzą się nawisy śnieżne czy sople, bo to może stwarzać zagrożenie dla przechodniów.
Ale mimo kłopotów tu i tam są też dobre wieści.
Jesteśmy cały czas w mroźnym, arktycznym powietrzu i ten śnieg, który pada, jest relatywnie suchy. On jest lekki, on na przykład nie oblepia drzew, nie łamie gałęzi, nie zrywa linii energetycznych.
Śnieg padać ma do końca tygodnia i tego końca z nadzieją wypatrują samorządy, bo na przykład władze Łodzi wydały na odśnieżanie w trzydzieści godzin aż dwa i pół miliona złotych, ale o to martwić się będą latem.
No musimy te środki przeznaczyć, żeby było bezpiecznie w Łodzi. Wiadomo, że jeżeli wydajemy mniej na akcję zima, to mamy więcej na lato, ale w tej sytuacji o oszczędnościach nie ma tutaj mowy.
W Łodzi będą płakać i płacić, ale na przykład w nieporównywalnie mniejszych Chojnicach, jak już się budżet i rezerwy wyczerpią, to na pewno nie da się odśnieżyć wszystkich dróg.
Działać roztropnie. Bo byśmy po prostu no, splajtowali. Proszę sobie wyobrazić, jeden kilometr drogi to jest sześćset złotych, żeby ją odśnieżyć i posypać solą. Ale to jest w jedną stronę, jest druga część jezdni, trzeba wrócić, czyli to jest tysiąc dwieście złotych. Jeden dzień.
Ceny soli, piasku, paliwa mrożą krew w żyłach. Są gminy, to Przodkowo w Pomorskiem, gdzie nie ma kto odśnieżać.
Postępowania przetargowe zostały kilkakrotnie powtarzane. Niestety na dwa rejony nie udało się uzyskać w tej chwili jeszcze wykonawcy.
Inflacja bez względu na pogodę dosypuje problemów wszędzie i wszystkim. Marzanna Zielińska, Fakty.
Adam Glapiński musi mieć dużo pewności siebie i samozadowolenia, skoro przyjął nagrodę za wybitne zarządzanie bankiem centralnym. W czasie, gdy inflacja dobija niemal do dwudziestu procent. Ale trzeba wiedzieć, od kogo jest ta nagroda. Od koncernu kupionego przez Orlen i Daniela Obajtka. Jacek Tacik.
Ale jak one zdrożały, to jest nieprawdopodobna jakaś cena wyższa za nie.
Kontrola poselska na targowisku, zakupy produktów pierwszej potrzeby i rachunek słony przedświąteczny.
Prawda za prawdę, fakty za fakty. Chcieliśmy pokazać, że koszyk potrzeb to nie jest osiemdziesiąt złotych jak półtora roku temu, tylko sto dziewięćdziesiąt. To będą najdroższe święta od dekad.
To oczywiście polityczny happening z koszykiem i wykazem cen, ale jak mówią posłowie opozycji, sprowokowany przez jedną osobę, szefa banku centralnego.
Nie był nigdy w sklepie. Adam Glapiński nie był w żadnym sklepie. On nie robił żadnych zakupów.
Poszedłem do najbliższych sklepów i się bardzo zdziwiłem.
Wbrew niektórym stacjom telewizyjnym, no, nieposiadanym przez kapitał polski, tak powiem ogólnie, no, cena chleba jest o wiele niższa niż tam cały czas się informuje.
I także za to prezes N B P został doceniony
Nagrodę za skuteczne zarządzanie Bankiem Centralnym.
przez grupę Polska Press, którą w ubiegłym roku przejął P K N Orlen.
Mamy dobrą w ogóle kadrę zarządzającą krajem. Zarządzanie krajem jest na dobrym poziomie.
To oczywiście wersja kadry zarządzającej krajem, która sama siebie doceniła i nagrodziła.
Bardzo odpowiedzialna, zrównoważona polityka monetarna, jeśli chodzi również o kształtowanie stóp procentowych.
Wersja opozycji jest zupełnie inna. Dobrze nie jest, a będzie jeszcze gorzej.
Ta władza straciła jakikolwiek kontakt z rzeczywistością, z życiem zwykłych Polek i Polaków. Nagradza siebie wzajemnie za rzeczy, które powinny być napiętnowane.
Inflacja to niemal siedemnaście i pół procent, ale ceny podstawowych produktów wzrosły o nawet sto kilkanaście procent i cały czas rosną. I to są fakty. Producenci, żeby nie podwyższać jeszcze bardziej cen, zmniejszają gramaturę produktów. Tak jest na przykład z olejem czy chlebem.
Najczęściej jest to czterysta pięćdziesiąt gram, czterysta gram, czyli coś, czego nie zauważamy przy codziennych zakupach. Płacimy tyle samo, a za